Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego listopada dla osób spod znaku lwa. Lew, osiemnasty do dwudziestego czwartego listopada. Oczywiście karty zostały wcześniej dokładnie przetasowane. I co tu dla Was? Dziesiątka kielichów, trójka, bu-, yy, przepraszam, trójka monet i szóstka monet. Na spodzie talii macie kartę wisielca. Po pierwsze mogą być przestoje, zastoje, jakieś, y, jakieś sprawy mogą y, teraz się zatrzymać. Natomiast ta karta mówi również o tym, że przyglądacie się na sytuację jakiejś z innej perspektywy. Macie teraz taką możliwość, ponieważ jesteście unieruchomieni w jakichś sprawach, e, więc macie czas, więcej czasu na myślenie. I to myślenie ma doprowadzić do pewnego rodzaju oświecenia, bo na tej talii no tego nie widać, ale to jest zwykle oświecenie, taką aureolę zwykle ma ten wisielec, bo doznaje olśnienia po prostu w jakiejś sprawie, dlatego że zobaczył ją w ogóle zupełnie inaczej. Proszę Państwa, no macie piękny tydzień. Macie tydzień, w którym pokazuje się, że kwitnie miłość, wszystko się układa, jesteście dogadani z całym wszechświatem, wszystko idzie w dobrym kierunku. Jest przepływ, jest spokój, jest równowaga, jest płynność. No po prostu wszystko płynie, wszystko płynie, wygląda na to, że w dobrym kierunku, że w dobrą stronę. Karta dziesiątki kielichów mówi o pięknych, udanych relacjach, <clears throat> o pięknych związkach, o miłości. Przy tym wszystkim jeszcze jest karta trójki monet, która mówi o dużych przedsięwzięciach, więc jeżeli to dotyczy, jeżeli to dotyczy tej karty, to znaczy, że to jest coś ważnego, jakaś ważna relacja. Nie mówimy tu jakichś o relacjach przelotnych. Karta trójki monet mówi również o sytuacji, o sytuacjach jakichś umów, kontraktów, jakichś ustaleń, zleceń, więc w tych kwestiach też powinno tu wszystko się dobrze układać, dlatego że mamy szóstkę monet, czyli jeżeli na coś się umawiamy, to rzeczywiście ktoś dotrzymuje tej umowy. Jeżeli wykonujemy dla kogoś coś na zlecenie, ten ktoś płaci w odpowiednim momencie, tak, i odpowiednią sumę. Jeżeli my coś zamawiamy, ten ktoś dla nas wykonuje to na, na, w odpowiednim czasie i, i za dobrą cenę, tak? Jest tutaj taki fajny przepływ energii, jest to dobry tydzień.
Proszę Państwa, dwudziestego listopada Merkury wreszcie zatrzymuje się, żeby ruszyć w ruch do przodu, żeby ruszyć do przodu i, i może wreszcie sprawy właśnie zaczną ruszać z miejsca, dlatego że teraz było takie przyhamowanie. Już możemy powoli zacząć odczuwać tą energię, że ten Merkury już się nie cofa, już nas nie ciągnie w tył. Szóstka monet mówi o, zarówno o przepływie, jeżeli chodzi o taki przepływ energetyczny, jak i również o płynności finansowej, o zwrocie długów na przykład, tak? Czy jeżeli ktoś miał wobec Was jakieś zobowiązania, prawdopodobnie w tym tygodniu możecie otrzymać zwrot, ale również jeżeli Wy jesteście gdzieś coś winni, to Wam się uda to pospłacać. Dobrze, pytamy w takim razie o szczegóły. No tak, no tak. Piękna miłość. Jest tu para, jest tu miłość, jest tutaj związek, jest tutaj przepływ, wsparcie, coś pięknego. Po prostu nawet nie wiem, co więcej powiedzieć. To może być przyjaźń, to może być, to może być po prostu piękna relacja. <clears throat> Jeżeli chodzi natomiast o trójkę, o trójkę monet, no, mamy tutaj jeszcze przy okazji dla niektórych, to będzie dotyczyło bardzo niewielu, ale to jest jeszcze trójka, oznacza trójkąty, a przy okazji mamy arcykapłankę, czyli kobietę w ukryciu. Kobieta, tajemnica związana z kobietą. Więc dla bardzo, bardzo niewielu będzie to oznaczało po prostu trójkąt, jeżeli chodzi o związki. Natomiast karta kapłanki również jest kartą intuicji i jeżeli gdzieś zawieracie jakieś umowy, gdzieś coś macie podpisać, coś ustalić, na coś się umówić, proszę się wsłuchać w swoją intuicję, co ona Wam podpowiada, po to, żeby właśnie wyjść na swoje, żeby tutaj nie, nie doznać jakichś strat. Idźcie właśnie za głosem intuicji, za głosem swojego wnętrza. No jest ta trójka monet, powtarza się. Proszę Państwa, tak jak powiedziałam, tutaj jedno z drugim może nie mieć nic wspólnego, bo tutaj macie, macie jakby zachowaną równowagę, natomiast dla tej niewielkiej grupy, która mnie słucha, może to oznaczać właśnie to, co wcześniej powiedziałam, z tą kobietą w ukryciu albo jakimiś tajemnicami. Natomiast przy tej szóstce monet mamy znowu trójkę monet, czyli tak jak powiedziałam, wszelkie umowy, wszelkie sytuacje, gdzie jest, są jakieś kontrakty, tutaj będzie to wszystko pięknie, pięknie się układało i to, co zawarte w tych umowach, tutaj będzie rzeczywiście dotrzymane. Rada dla lwa na ten tydzień.
Ósemka buław mówi o komunikacji, czyli jakby w tym tygodniu nie unikać komunikacji. Proszę bardzo. Powiedziałam, że tutaj są kwestie romansów, dla niektórych trójkątów, właśnie to jest ta karta, tak? Więc tak jak powiedziałam, to pewnie dotyczy niewielkiej ilości osób, natomiast, natomiast tutaj się ta historia powtarza. Rada, ósemka buław, rozmawiaj, komunikuj się, zasięgaj informacji, zbieraj informacje. To jest karta, która mówi o przepływie. Tutaj też mam ten przepływ, ale tutaj chodzi głównie o to, że szybka wymiana informacji, żeby tego nie unikać, żeby tutaj <clears throat> być na bieżąco. Życzę Państwu udanego tygodnia. Dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.